Ja synek szybko po coś polecę, a ty pilnuj kolejki przy kasie. Ale mamo... Pip, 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 pip. Mama na pewno zaraz przyjdzie. Pip, pip, pip. Jeszcze tylko momencik i będzie. Kartą czy gotówką będzie. Kurwa, długo będziesz tak stał, ludzie w kolejce czekają. To czym będzie? Już jestem, jestem. Kartą będzie. A ty co wyglądasz, jakbyś na swoim gównie siedział? Co tam, Gosiu, u ciebie słychać? Filip wyjeżdża na weekend w delegację, także pewnie w domu sama będę siedzieć. A ty? No ja weekend pewnie w domu jak zwykle spędzam. To może byśmy się, Edytko, do kina wybrały. Ponoć fajny film teraz leci. Bardzo chętnie, Gosiu. To weźmy ze sobą dzieci. My pójdziemy na film, a one na jakąś bajkę polecą. O, super! Wiesz co, Gosiu, to ja pójdę kupić nam bilety. Przestań, Edytko, ja stawiam dzisiaj. Widziałaś, jak Pinda się pieniędzmi szczyci? Co ona myśli, że mnie kuźwa na kino nie stać? Mamo, ale to chyba trochę inaczej było. Wiesz co, Gosiu, głupio mi trochę, ale zapomniałam portfela. Mogłabyś ty zapłacić? Przestań, nie ma problemu. Po czyjej ty jesteś kuźwa stronie? Dlaczego masz tak spuchniętą rękę? A złamałem ją przed szkołą, ale musiałem przyjść, bo inaczej nie miałbym stu procent frekwencji. Proszę pani, bo mam w piątek operację w szpitalu. Czy to wpłynie na stuprocentową frekwencję? Niestety tak, Piotrusiu. No to nie, no to wyrostek musi poczekać. Idź może do domu, jak się źle czujesz. Do domu? Nie, spokojnie wytrzymam. Muszę mieć obecność na wszystkich lekcjach. Piotruś, wychodzi ci dziewięćdziesiąt dziewięć procent frekwencji. Ale jak to? Masz nieobecność na jednej historii. Ale proszę pani, ja byłem na historii, proszę mi uwierzyć. Już i tak jest za późno. Czyli nie będę miał stu procent frekwencji? Chyba pora na strzelaninę w szkole. Wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. Może za rok mi się uda. Nie no, na sto procent nie zrobi kartkówki, przecież ostatnio robiła. No dobrze, klaso, wyciągamy karteczki. Przecież nic nie umiem. No ja właśnie też. I co teraz? Nie wiem, będę ściągał. Co mi pozostało? Macie piętnaście minut, czas start. Chowaj to, zaraz cię zauważy. Przestań, nie zauważy. Kurczę, przecież ja notatek nie robię. <clears throat> No telefon to na pewno zauważy. Człowieku, ja się ze ściągą w ręce urodziłem. Nie no, przecież ten ekran jest za mały. Przecież to jest jakiś żart. Zostało pięć minut do końca, a ja nie mam żadnego zadania. No to chyba już nic nie zrobisz. Hmm. A, cztery wyszło w tym zadaniu. A co to za ściąga w kieszeni spodni, które trzymasz w plecaku? Proszę pani, ale Kuba też ściąga. Jakoś nic nie zauważyłam. Amatorzy.
A pan co się tak gapi? A poratuje pani pięć złotych może? Nie mam. Eee, ale to na jedzenie. Proszę pana, ja się nie nabiorę, pójdzie pan do sklepu i kupi sobie flachę. No w sumie to bym się napił, małpkie bym sobie kupił. Nie, nie dam, nie mam i nie będę miała. Mademoiselle, najdroższa kwiecie mej jabłoni, serduszko, królewno, księżniczko, najpiękniejsza kobieto we wszechświecie, Wenus wyłaniająca się z piany, poratuj pieniążkiem. Nie no, chłopie, za tyle komplementów? Trzymaj. Ej, chłopaki, co to za nowa dziewczyna w szkole? Jakaś biedaczka ponoć dostała stypendium. Cześć, słyszałem, że jesteś nowa, może chciałabyś wyskoczyć po szkole i się poznać? Przepraszam cię, ale jestem zajęta po szkole. Wiecie co, chłopaki, zamówię chyba dzisiaj jakiś makaron. Dzień dobry, chcieliby państwo coś zamówić? Cześć, nie mówiłaś, że tutaj pracujesz. A więc to robią biedni ludzie po szkole. Przepraszam, muszę podejść do innego stolika. Naprawdę przepraszam cię za nich. Przyzwyczaiłam się do tego, bogacze już tacy są. Nie każdy taki jest. Ej, nowa, a kible też myjesz? Mam was po prostu dosyć. Co? To, że mamy pieniądze, nie czyni nas lepszymi od innych. Szef powiedział, żebyś pokazała mi co i jak. Co ty tutaj robisz? Przecież masz pieniądze, nie potrzebujesz tej pracy. Nie chcę, żebyś myślała, że jestem taki jak inni. Skupmy się teraz na pracy, a potem nie wiem, może jakaś randka? Z chęcią z tobą pójdę, a teraz bierzmy się do pracy. O, McDonald's, mamo, zajedziemy? Już ci się w dupie poprzewracało. Nie wymyślaj, jedzenie w domu jest. Mamuś, kupiłem ci kwiaty z okazji Dnia Mamy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję, dziękuję. Ale może byś tak mamusię do restauracji zabrał na przykład? Mamuś, przecież mamy jedzenie w domu. <laughs> Przepraszam, żartowałem. Nie mogę się doczekać, aż wrócimy do domu. Już tylko chwila dzieli nas od bigosu, który robiłam cały dzień dla moich kochanych dzieci. Mamo, zajechalibyśmy do McDonalda? Chcesz McDonalda? A co takiego jest w tym McDonaldzie? Bo na pewno nie bigos, który robiłam cały dzień, tak jeszcze przypomnę. Cheeseburger. A czy wiesz, synku, ile to ma w sobie chemii? A bigos jest zdrowy. Wolę cheeseburgera. Hmm, pomyślmy. Stałam kilka godzin przy garach, myślę, moje dziecko jest na pewno głodne po całym dniu w szkole. Wparowałam jak najszybciej do samochodu, myślę, jadę po nie, przywiozę do domu, zje bigosik mamusi. A ty się mnie teraz pytasz, czy zajadę do McDonalda? To zajedziemy? Mam dość, mam dość, mam dość, mam... Nie, Kuba, mamy McDonalda w domu. Mamo, wsiadaj już. Jestem, co tak zrzędzisz? Na mnie narzekasz, a to zawsze przez ciebie się spóźniamy. Dobra, essa, wariacie. Eee, co? Nie no, mordo, co ty nie kumasz? Mamo, co ty powiedziałaś? Bajla ela, bajla... Mamo, ty masz już czterdzieści lat, nie możesz tak mówić. A ja się czuję jak nastolatka. Mamo, proszę cię, nie jesteś nastolatką od ponad dwudziestu lat. Dobra, puść mi lepiej Young Bombosie.
Mamo, proszę cię, przestań, nie puszczę ci Young Bambosi. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Moje uszy i dusza krwawi. Mamo, jeszcze jedno młodzieżowe słowo i sama prowadzisz. Śpiulkolot. Nie no, mam to w dupie, wysiadam. No cześć, cześć, synku. To jak było u taty? Dobrze. No, to dobrze, że dobrze. A nie wspominał czasem coś o mnie? Nie. Hmm, a może o coś pytał, co u mnie? E, e. A to frajer jeden. Jesteś pewny? Wiesz co? Nie, nie obchodzi mnie to, nie chcę wiedzieć. Na pewno? Nic a nic. A jadłaś coś u taty? Tak, taty dziewczyna gotowała. Taty dziewczyna? Już sobie gnój kolejną przyprowadził na moje miejsce. Kompletnie się tym nie przejmuję, to jego życie. A co jadłaś? No ale chyba moja ogórkowa jest lepsza. To była najlepsza, jaką jadłem. To może sobie zamieszkać z tatą i z jego nową dziewczyną. Twoja jest lepsza. O, wiedziałam, że moja ogórkowa jest pyszna. Czy niektórzy emeryci mogą się ogarnąć? Nie ma waszych zjebanych godzin dla seniorów i na razie nie będzie. Także jak sobie kupuję z rana piwko, to proszę się do mnie nie przypierdalać, bo mam takie samo prawo jak wy. I chuj mnie obchodzi, że jesteście starzy. Nie wymagajcie od młodych szacunku, skoro sami się nie umiecie zachować. Dlaczego pan robi zakupy? Bo mogę, stara ruro. I nie ciśnij kurwa bolca do mnie, bo ci z laczka następnym razem wybombię.
So we grew attached to the tragic flaws that they hide the truth. That you're enough, you're enough, you're enough. I promise you're enough, you're enough.
Krzysiu zaczął chodzić na lekcje gry na fortepianie. Nie zapomnij o skrzypcach, mamusiu. Chodzę jeszcze na skrzypce, ciociu. Widzisz, Kuba, jakoś twój kuzyn potrafi na jakieś zajęcie dodatkowe pójść, a nie pierdłami się zajmować. Przecież nagrywam na TikToku. Edyto, co to jest ten TikToku? Gosiu, to taki nowy instrument. Kubuś chodzi na zajęcia z niego. Polecam. Wsiadaj, wsiadaj, na fortepian cię zapisałam. Ale ja nie chcę. Nie będziemy gorsi od tych snobów zasranych, rozumiesz? Wygramy. Ja jej kuźwa pokażę. Kuźwa, gdzie on jest? Ile wózek można odprowadzać? Jestem. No nareszcie, szybciej się nie dało. Daj mi moją złotówkę. Ale jaką złotówkę? Co? Nie wyciągnąłeś złotówki z wózka? No zapomniałem, mamuś. No czy ty jest człowieku w ogóle normalny? Mamuś, przestań, to tylko złotówka. Jeśli ty lekceważysz teraz takie rzeczy, to ja nie wiem, jak ty sobie w dorosłości poradzisz. W ogóle zero szacunku do pieniądza. Bezdomny za tą złotówkę to kupiłby sobie bułkę i się najadł. Ale nie, to tylko złotówka, mamo, po co się w ogóle spinasz? Ja na tą złotówkę musiałem ciężko pracować. No mamo, nie rób takiej afery, przecież oddam ci. Po pierwsze, nie jestem twoją koleżanką, po drugie, zaraz w łeb wyłapiesz.
Teraz kuźwa w podskokach zapierdzielasz i wyciągasz tą złotówkę. I się lepiej módl, żeby ona tam była.